W nowej serii nazywa się ona Minecraft, oczywiście nowa seria, nazywa się Super Przygoda. I jak coś, ja nie przeczytywałam tych rzeczy, po prostu od razu jak weszłam, tak, do gry, to spotkałam sobie wioskę, chciałam właśnie, pokażę, tam gdzie jest ten normalny biom. I spotkałam sobie wioskę, tylko nagrywam od nowa, dlaczego? Bo już nagrywałam to, dlatego mi się nie udało wrócić. Tu jest, pokażę chwilkę, to jest moja farma, farma Oli, tak żeby N P C nie wchodziły i mnie psuły. I dlaczego nie, mam, mam mało N P C, bo mi weszły do domu i one się wszystkie zabiły. Tu mam marchewki, a tu ładnie piszę, a tu jest zboże. Najem się marchewkami. Tam jest jeszcze trochę zboże. Ja też zbieram od innych zboże, bo niestety muszę. Bo moje jeszcze nie urosło, a ja będę miała z czego żyć, a potem już nie będę w ogóle brała tego. I mam konkurs taki, że jak będzie więcej em, pod odcinkiem napisy, jak będzie więcej napisów, że mam, em, ja napiszę wam mieszkanie w dużym domu, o tym, o, a jak ja in, mieszkanie w małym domu, to jak napiszę mi w małym domu, ja napiszę z małym i małym domu w ogródku, z ogródkiem, to jak będzie więcej na przykład pod dużym, to będę mieszkała w tym wielkim domu. Takie małe info. Konkurs. Taki. No, ja tu sobie się posadzę. A i mam jeszcze jeden konkurs. Wszyscy moi fani, którzy mnie oglądają, spotkajmy się pod y, moim domem. Niektórzy wiedzą, niektórzy nie, ale no, pod moim domem. Mm, numer cztery. I tam właśnie pod tym domem będę rozdanie autografów. No. I jak coś mam ten kubraczek od ten, od tutaj, tutaj był, w środku tego. A tu już nic nie zostało, bo wszystko wzięłam. Jak coś.
A tu jest kaktus. Ja go potrzebuję, bo zrobię kaktusa magii. To wszystko pozbieram. I pod tym kaktusem zawsze będą mówione konkursy od dzisiaj. No. Dzisiaj nie był, bo dopiero teraz mi się przypomniało. Ja na razie tu mieszkam i to jest ten dom z ogrodem. A jak będziecie ten inny, to będę tu mieszkać. Patrzcie, jakie tu jest taka chata. Idziemy do góry. Oj. Tu jest taki pokój. Na dół. A tu jest jakby takie patrzenie. Coś takiego. No. Gdzie jest mój domek? To nie on, to ten. I nie dziwcie się, czemu zawsze wszystko zostawiam dirtem, bo oni mi potem wszyscy wchodzą do domu. Tutaj mam moje rzeczy. Emeraldę zahandlowałam z jednym, resztę sobie sama zabrałam. Piecyk też, to tak samo. Zrobię sobie chleb. I zbieram na koniko. Ja bardzo chcę mieć koniko. Hmm. A dzisiaj jem te. To jest dziam dziam. Albo nie potrzebuję. Dobra, nie potrzebuję tego. Dircika. Bo jest trochę mało ich, bo... No mówiłam. Wszyscy weszli do mojego domu i się pozabijają. No i ten kaktus magii akurat będzie tutaj. To będzie na wysokości, żeby oni się nie zabili, bo ja mam ich teraz bardzo malutko. O, idzie noc. To resztę potem zrobię. Ale na noc jak coś dam tutaj już. Tak ja. Coś sobie. A nie, to nie ten dzień. I piszcie, czy mam mieć tu farmę. Oczywiście jak chcecie wybrać, nie? No, taki mały domek. I jest taka jedna ustalka, że ja będę mogła grała po, będę mogła grać poza nagraniem. No. No. Czekam. Dobra, śpimy.
Dobra. Rano. Sobie tutaj nakopię. I pozdrawiam Zuzię, czyli dziewiętnaście dni osiemdziesiąt siedem K. I jeszcze pozdrawiam Natalię Golem. Ona mnie nie, nie napisała mi komentarz, ale też możemy tak robić różnie, ok? Od dzisiaj. Kogo chcemy. Ja pozdrawiam Milciak Q i jeszcze pozdrawiam Alicję Krząkała i Patrycję Chochowską. Znacie kilka osób. I pozdrawiam Julkę Skrzyczyk. Dobra. I tu to będzie takie wejście. Będę sobie je tak robiła. Postawię tutaj kaktusa i on będzie sobie tutaj rosnął. No. Dzisiaj będzie bardzo krótki odcinek tej pierwszej przygody. I wpadajcie na kanał, już mówię, Milciak Q, na kanał dziewiętnaście dni osiemdziesiąt siedem K i na kanał Natalia Gola.
Ja idę sobie teraz pochodzić po wiosce. Bo tutaj, tam daleko. O, tu w ogóle nie chodziłam. Wow! Wow! Ukradnę im. <laughs> Muszę. Ja tam u- na dole sobie bidny ja jestem, a tu jest po prostu szał. To chyba nikt nie mieszka. Ten N P C nie chodzi tutaj. No zbierać zboże, więc ja. Wiem, że nie jestem N P C, ale sobie nie zbieram. No co, przyda się do czegoś. O, tam jest też. Jej. I mam więcej marcheweczek. W ogóle w Minecraft kocham marchewki, ale bardziej lubię mięsko od... Bardziej lubię mięsko od kurczaczka. Wiecie czemu? Ja zawsze mówię, że to są pałki. I teraz marchewki! Marchewki! Okej. Patrzcie, ile mam marchewek! Jej! To będę jadła dzisiaj marchewki. I będę miała dużo chlebków. Ładnie tu jest. Ładne to są widoczki, o co mi chodziło. O, pochodnie muszę wziąć. Bo ja mam mało pochodni. E, słuchajcie, jak wrócę do domu, to kończymy film i przerobię sobie ten. Jak przerobię na to na chlebki, to kończymy po prostu filmik. No. Bo nie chcę go mieć za długi, bo pierwszy film zawsze. Patrzcie, ile mam. Dobra, trzydzieści pięć.
Ej, wyjdź mi. No. No dobra, to tak. Um, od dzisiaj zawsze będziemy kończyć. Uwaga, uwaga. Taki sposób. Wychodzimy stąd. I zawsze i tu po prostu się żegnam. To pa, pa. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie.